Cześć! Często jak jeżdżę po Żyrardowie, to widzę tego Citroena C25D jeszcze na czarnych tablicach. Jak widać, stale użytkowany bus, ponieważ ktoś sobie tutaj wozi <laughs> różne rzeczy. Także przetrwał jakoś te lata. Kanciak taki trochę podobny do Mercedesa Kaczki, trochę do Forda Transita, trochę do Lublina polskiego też. Trochę go już korozja bierze w sumie. Tutaj na błotnikach i na dole drzwi. Te drzwi to już odpadną niedługo, jak ktoś kopnie nogą. Maska taka zmatowiała, prawdopodobnie ktoś kiedyś malował. Ale najfajniej wygląda na tych czarnych blachach. No, dzisiaj już samochód praktycznie niespotykany w Polsce. I oznaczenie 1000 chyba silnik.